Wiem, że gdybym poznał wszystkie konsekwencje jednego mojego grzechu, to by mnie to zabiło. Nie zdajemy sobie sprawy, jak jedna rzecz pociąga drugą i jak głęboko czasami nasze jakieś kompletnie marginalne decyzje mogą zmieniać życie innych ludzi, jak mogą wpływać na ich życie, jak mogą niszczyć dogłębnie, całkowicie, jak mogą trafić na jakiś stan, w którym taka osoba jest po prostu bezbronna. Kiedy sobie pomyślę, jak bardzo jesteśmy nieświadomi tego, co nasze działanie realnie przynosi, budziłoby się we mnie przerażenie. W takich momentach, gdyby nie to, że jest jeszcze inny porządek. Ale to takie absolutne doświadczenie nieskończonej zdolności do krzywdzenia i do krzywdzenia takiego no wręcz odruchowego, czy takiego, które kompletnie nie liczy się z niczym. Uświadomienie sobie czegoś takiego jest dla mnie jeszcze trudniejsze, kiedy idzie za tym świadomość, że dzisiaj, jutro ja jestem zdolny do dokładnie takich samych o, grzechów, do dokładnie takich samych złych czynów. I to nie jest jakaś tutaj figura retoryczna, jakaś próba wdzięczenia się przy pomocy fałszywej o, pokory, ale po prostu znam dokładnie siebie. I teraz ta porażająca świadomość istnienia zła, które potrafi uruchomić, może być jedynie przez miłosierdzie Boga uzdrowiona.